Złom dobry wszystkim w poniedziałek. Poniedziałek, nowy tydzień. Nowy dzień, nowy tydzień, nowe możliwości. No i wyszedłem z domu, zanim pojadę w trasę, mówię to sobie, coś trzeba nagrać, jakiś filmik. No i zajechałem sobie tutaj. Zajechałem sobie do tego paśniczka, który ma zawsze dla mnie ofertę. Tak mówię przy okazji, bo jadę gdzie indziej zupełnie, jadę zupełnie gdzie indziej. I tak sobie mówię, tu zajadę przy okazji, jestem, no to zajadę. I okazało się, że warto było przyjechać, ponieważ... O, jadą śmieciarze, jacie. Jadą śmieciarze, spiesz się chłopie, spiesz. Jest tu coś? Nie ma. Ale tu jest. Ja to zabieram. Ja zabieram to. Ja zabieram to. Oni jadą już. A ja zabieram ten złom. I spadam stąd. O, nie wyjadę. No nic, trzeba poczekać. Trzeba poczekać. Aż zabiorą. Może wiecie co? O, wybaczcie, że obraz się huśta. Przejdziemy się nad rzeczkę. Troszeczkę, co? Czyli godzina gdzieś tak, nie wiem, między 11 a południem jest. I tu przyjechała śmieciarka o tej porze. Więc poniedziałek rano można jeszcze zbierać. Troszkę złomu było, więc wróciłem, jak widzieliście, do Cadillaca. Okazja była taka. A dzisiaj filmik zupełnie o czym innym będzie. Ale to zaraz się zobaczymy na miejscu i nagramy. To właściwe. Olza. Za Olzą Czeska Republika. A tam śmieć ze śmietnika znika, bo śmieciarze są koło Kadika, a właściwie koło Cadillaca. A tutaj co ciekawego? Przejdziemy się, zobaczymy. Telewizor rozwalony. Nic innego ciekawego. No tak. I opony. Telewizor rozwalony i opony. A właściwie to dwa telewizory.
I opony. Żadnego złoma nie ma. Dobra, nic ciekawego, moi drodzy, pauzuję. Widzimy się na właściwym miejscu. Dobra, jestem zastawiony teraz przez panów, którzy śmieci zabierają, a jest tych kubów tam sporo. Więc myślę sobie, że nagram krótki komentarz do tej sytuacji, która tam jest obecnie. Oczywiście ja opuściłem już pewne środowisko, jak <laughs> ktoś to nazwał, że to jest środowisko. Pewne środowisko, no i tam czasem czytam komentarze pod ich filmami. Filmów ich nie oglądam, bo szkoda czasu, ale komentarze czasami poczytam i widzę, jak się tam wyśmiewają ze mnie, nie? Także śmiech to zdrowie, śmiejcie się panowie. Śmiech to zdrowie. A ja nie potrzebuję się dowartościowywać wyśmiewaniem się z kogoś, także wiecie, ja jestem innym ptakiem, nie? Nie jestem kurakiem. Jestem innym ptakiem i latam samotnie i wysoko. I wiecie, orzeł wie, że jest orłem, nie? Nie potrzebuję do tego kolegów, żeby mu to mówili. Nie potrzebuję do tego klepaczy po plecach. Zna swoją wartość, nie? A te mniejsze ptaki, no to mniejsze ptaki z jednej paki, nie? One są, także one potrzebują, nie? Potrzebują się dowartościować, a żeby się dowartościować, to muszą kogoś wyśmiać, poniżyć i tak dalej. To jest właśnie cechą tych właśnie przyziemnych ptaków, nie? To tyle, moi drodzy, mojej pogadanki z wami. Ja się tym oczywiście nie przejmuję, nie? <laughs> Ja się cieszę, że zrzuciłem balast, nie? Że jestem wolny i nikt nie będzie mi tam, wiecie, pisał, że a czemu do mnie nie zajrzałeś, nie zalajkowałeś, ja do ciebie zaglądam i lajkuję, a ty do mnie nie zaglądasz i tak dalej. Także uwolniłem się od tego balastu i jestem teraz szczęśliwy. A że się wyśmiewają ze mnie, no to zawsze tak jest, nie? W naturze, że śmieją się z tych, którzy są na górze. No dobra, macie teraz znowu temat do wyśmiewania się, więc kończę i spotykamy się na miejscu. Tu widzę, że postęp już jest, także za chwilę odjedziemy. Pauza. No i tak, mam wiaderko, mam rękawice i mam magnes na smyczy. To jest kawałek linki, którą dostałem od Adriana z kanału Kumple Odzysku. Pozdrawiam serdecznie Kumpli Odzysku. Z takim fajnym karabinkiem na końcu. Więc tą linkę skróciłem, magnes do niej przytwierdziłem. O, tu trochę taki jest, wiecie, Robin Hood styl wiązania. Ale sobie trytytki muszę kupić i trytytkami to ładnie zobaczymy. Idziemy. O, oddaj. Idziemy.
Na tory, a właściwie na teren przy torach poszukać, czy coś nie wymacamy, nie wybadamy. Chociaż to jest trochę dla mnie taki temat nie do końca ok, bo to jest zawsze jakiś teren należący do kolei, nie? Ale biały dzień, póki mnie nie zwiną, pochodzimy. Szukaj, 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 szukaj. Szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj, szukaj. Spacer z piesomagnesem. Z piesomagnesem. Dlaczego pieso? No bo szukaj, szukaj. Szukaj, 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 szukaj. Szukaj, szukaj. Te tory biegną przez cały Cieszyn. <clears throat> Także o, nie. Tak więc troszkę może na tych kamyczkach tu bardziej. Ja bym przez tory szedł tam między szynami, to tak, to tam jakieś podkładki na pewno będą. Dobra. Dzisiaj idę pierwszy raz z piesomagnesem. Zobaczymy, czy coś wyszuka. Szukaj, szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj. Coś tutaj nie wyciągnął, ale no to jest pierwszy makaronik. Magnes nie jest za mocny, ale podkładkę powinien znaleźć, nie? Dobrze, ja może spauzuję i łączę się, jak będzie coś ciekawego do pokazywania. Pauza. Alugrosze też podnoszę. Mam tu drugi makaron w wiadrze. No i to jest puszeczka, więc zabieramy. Zawsze jakiś złomik. Także te tory też remontują tam w Cieszynie dalej. Wymieniają na nowe. I tam za Cieszynem też miejscowości, gdzie się ładuje, gdzie załadunki mam do Niemiec. I tam bym też pojechał. Jest tych odcinków parę, gdzie można pochodzić z piesomagnesem. Coś się zawsze uzbiera. Dwa alugrosze i dwa makarony. Pauza. I tak, przez weekend nic nie nagrywałem, bo troszkę wypoczywałem, byłem troszkę wymęczony po pracy w tygodniu. Dzisiaj nowy tydzień. Pojadę chyba na Niemcy znowu. No, zanim pojadę, to tutaj jeszcze z piesomagnesem. Będę wracał chyba torami. Bo tutaj przy tych zaroślach, przy tej trawie to tylko się łapał magnes na kłącza jakieś takie. Na ten. Mam raz, dwa, trzy, cztery alugrosze, dwa makarony. Wrócimy torami czynnymi. Mam nadzieję, że nas nie rozjedzie jakiś pociąg i że nas nie zatrzymają, bo to taki podejrzany widok, nie? Ktoś idzie z wiaderkiem, torami.
I z magnesem. Oh yes. Szukaj, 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 szukaj. Szukaj piesomagnesie. O, wszedłem na tory i pomysł to jest, jak widać, bardzo dobry. Szukaj, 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 szukaj. Spacer z piesomagnesem. Pierwszy taki spacer z takim magnesem. Właściwie piesomagnesem. Zobaczymy. Coś tam na pewno znajdziemy. Albo ktoś znajdzie nas. Pauza. Do Cadillaca kawałek. Zobaczymy. Tam tylko dochodzę i na dzisiaj dość. Pauza. Jest blaszka. Jest blaszka. Coś już tam w tym wiaderku jest. Pauza. Tak, myślę, że dobrym pomysłem nie jest chodzenie po torach w mieście biały dzień, bo znajdzie się jakiś element społecznie zaangażowany i doniesie tam, gdzie są odpowiednie organy. No i może się to skończyć jakimś, wiecie, legitymowaniem czy czymś. A jakiś patent na to muszę wymyśleć. Czyli tak, gdzieś między na tory iść, gdzieś na wiosce najlepiej, może wieczorem. Co? Na tory wieczorem. A takie tory. No gdzie jest, nie ma takiego ruchu, nie? Gdzie nie ma tylu ludzi, gdzie się nie widzą, nie? Jak to mówią, czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. Także tutaj idę sobie tak dzisiaj z piesomagnesem pierwszy raz, badając sytuację, ale nauczyłem się już, że, a właściwie doszedłem do wniosku, że tak w dzień w mieście to raczej nie i nie po torach, może obok bardziej. Szukaj, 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 szukaj. Szukaj, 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 szukaj. O, jest straż miejska. Zaraz będzie akcja. A nie, pojechali. Pojechali, a może zawrócą. Ja sobie zejdę z tych torów, bo jak zawrócą, to na pewno zawrócą i będzie. Co pan tu robi? A co pan tu robi? O. Albo nie zawrócą, może pojechali. Ale wątpię. Ktoś, co... Jeżeli jest ktoś, kto robi coś nietypowego, no to jest to podejrzany człowiek, nie? Zaraz zawrócą chyba. Ja sobie tu pochodzę. Powiem, że tak sobie, wiecie, chodzę z piesomagnesem. <laughs> Jak zapytają, co robi. No. No co jest? Nie ma ich.
Jest jeszcze jedno miejsce, takie koło Bobrówki. Właśnie tam kiedyś szedłem z magnesem do rzeki. No i zanim do rzeki wszedłem, to mi się przykleiła śruba do magnesu. Jedna czy dwie, kolejowa. Na brzegu, na sucho, jeszcze zanim do rzeki wszedłem z magnesem, więc tam może się udam. Tam są takie jakby skarpy, nie bezpośrednio na torach, tylko obok torów, także tam można było pochodzić. No pojechali, zrezygnowali. Dobra, pauza. No na razie słabo, ale coś jest, zawsze coś. Pauza, pauza. Wchodzę na tereny, gdzie żerują kumple odzysku. Mam nadzieję, że nie dostanę od nich po pysku. Tutaj pierwszy alugrosz. Myśmy przyjechali z piesomagnesem. No tu wszędzie puszki, moi drodzy, więc chyba na te puszki się wybiorę w tereny górskie. Śnieg już zszedł. Zobaczymy, co tam. Wiecie, o co mi chodzi? Tutaj łowiłem nad Bobrówką. Na tym moście przechodził kiedyś Przemek, pseudonim Wilo. Pozdrawiam Cię, jeżeli jeszcze mnie oglądasz, Przemku. No i tak się poznaliśmy. On mnie zagadał z tego mostu. Ja stałem w rzece, no i potem przez Przemka poznałem Adriana. No i dalsza historia jest już dobrze znana. Ja myślałem, że to prawdziwe, to jakieś gry. 50 zł z jakiegoś brzydkie hasło było napisane. No to wyrzucimy. A tu w paśniku, panie kierowniku, całkiem dobre zbiory by były. O, to może łapy zanurzymy, a tam na dnie nie chce mi się tego sięgać. Musiałbym to wybebeszyć i tak dalej. Dobra, idziemy. O co mi chodzi? Tutaj łowiłem i zanim wszedłem do rzeki po skarpie, tam dalej są tory, jak widać. Tory są. No i tam dwie śruby się mi przykleiły do magnesu. Także tutaj jest betonowo, tak? Ale tam po drugiej stronie jest taki, wiecie, krzaczki. Zobaczymy. Koniec ględzenia. Przechodzimy do akcji. Pauza. No i tu się powinno coś znaleźć. Że biorę piesomagnesa. Piesomagnesie, szukaj, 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 szukaj. Szukaj, szukaj, szukaj. Szukaj, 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 szukaj. Bierz go, bierz go. O! Popatrzymy. Poszukamy. Włączę się, jak będzie coś ciekawego. Pauza.